W tym filmie zebrałem do kupy kilka obserwacji, które poczynili youtuberzy zza naszej zachodniej granicy. W sumie nikt z nich nie ma konkretnej teorii na to, co się wydarzyło. Za to dostrzeganych jest coraz więcej nieścisłości. Jedyne, czego wszyscy są pewni, to to, że zamach wygląda na kuriozalną inscenizację. YouTuber Simon Frank prezentuje nagranie relacji kanału RTL. W transmisji na żywo z miejsca zamachu komentator mówi, że to, co na razie wiemy od policji, to to, że kierowcy w kabinie towarzyszył pasażer. Po wtargnięciu na jarmark obydwoje opuścili kabinę i uciekli w różnych kierunkach. Był to pierwszy i ostatni raz, kiedy słyszano o dwóch zamachowcach. Naoczny świadek zdarzenia, pan Axel Kaiser, właściciel jednego z lokali na bożonarodzeniowym jarmarku, mówi, że stojąc dokładnie w tym miejscu, w którym robione jest to nagranie, usłyszał huk. Nie był to głośny huk, jak na przykład wybuch butli gazowej, co czasem może się zdarzyć, jak mówi, ale znacznie głośniejszy niż normalne odgłosy. Spojrzał w kierunku, który wskazuje ręką i zobaczył, że stragan z grzańcem około 10 metrów stąd, należący do jego koleżanki, nagle zniknął. Pozostała z niego jedynie sterta desek. Koleżanka, czyli szefowa, miała wtedy wolne i zastępowała ją pracownica. Pomogli jej wydostać się z tej sterty i wcale nie myśleli, że był to zamach. Mówi, że miał wtedy wrażenie, że, uwaga, ciężarówka wjechała w tę budkę tyłem. Pan Kaiser stał najwyraźniej prawie przodem do deptaku jarmarku, a ciężarówka wyjechała z jarmarku po jego prawej. Jego lokal jest od wysokości pasa w górę całkowicie przeszklony. Ciężarówka powinna była przejechać bezpośrednio przez jego pole widzenia. Dziwne, że nie zauważył tak ogromnego oświetlonego pojazdu jadącego pod baldachimem z lampek. Potem usłyszał krzyki, że są zabici i zdecydował wyprosić gości i zamknąć lokal, zanim wybuchnie panika. Mówi też, że policja była bardzo szybko na miejscu, dosłownie moment po całym zdarzeniu. Zaproponował on ratownikom skorzystanie z jego tarasu wyposażonego w grzejniki, aby zgromadzić tam lekko rannych i tych, którzy są w szoku. Później zobaczył ludzi nadchodzących od drugiej strony, którzy wyglądali według niego apatycznie. Sanitariusze wprowadzili ich do jego lokalu i razem ze swoimi pracownikami pomagał w udzielaniu pomocy. YouTuber Systemkritiker, czyli krytyk systemu, udał się z kamerą na miejsce wypadku i porównał swoje spostrzeżenia z filmem jadącej ciężarówki z wideorejestratora. W filmie numeruje on choinki z gwiazdkami, twierdząc, że w filmie z rejestratora choinka numer 4 znika za światłami dla pieszych, a choinka numer 3 znika za drzewem numer 2, gdy samochód z rejestratorem zbliża się do skrzyżowania. Jednak choinka numer 5 jest widoczna przed ciężarówką, co w jego mniemaniu jest dowodem na to, że ciężarówka nie wjechała w jarmark, tylko przejechała obok. Zauważa też, że ciężarówka powinna była przejechać pod baldachimem z lampek powieszonym bezpośrednio nad deptakiem jarmarku. Widać jednak, że tak się nie dzieje. Na tym zdjęciu według niego widać, że czubek choinki numer 5 jest widoczny przed ciężarówką. Poza tym zauważa, że kiedy ciężarówka mija drzewko numer 1, gaśnie ono na moment. Ja kilkadziesiąt razy przewijałem ten filmik z rejestratora i nie potrafię z pewnością powiedzieć, czy ciężarówka rzeczywiście przejeżdża za choinką numer 5. W mojej opinii choinki są też wyższe niż ciężarówka, ale w opisie macie link. Sprawdźcie sami. Oczywiście filmik jest po niemiecku, Baum to znaczy drzewo, LKW to ciężarówka. Pewien angielski youtuber twierdzi nawet, że film z rejestratora jest sztucznie sfabrykowany, czyli fake.
Poza filmem z rejestratora krążą w sieci dwa filmy nakręcone bezpośrednio po zamachu. Obydwa nagrane są w formacie pionowym w niskiej rozdzielczości. Jeden krótki, około 50-sekundowy, nieco ostrzejszy i drugi około 10 minut i 12 sekund długi. Bardzo nieostry, z komentarzem filmującego, który nie podchodząc do ciężarówki mówi, że leżą pod nią zabici. Pod koniec filmu omija on ciężarówkę i filmuje akcję ratunkową od strony ulicy. W opinii youtubera Holly Biophoton wyraźnie widać na tym filmie, że przy ciężarówce poza przewróconą choinką prawie nie ma śmieci i nie widać rannych. Twierdzi on, że w rzeczywistości nie jest to akcja ratunkowa, tylko dekoracyjna. Dekoratorzy w pośpiechu przygotowują scenografię przed przyjazdem karetek. Około 15 po 8 dekoracja jest gotowa i czarny cywilny samochód, który zasłaniał przód ciężarówki, odjeżdża. Ocencie to sami. Akcję dekoracyjną widać od około 6 minuty na drugim filmie z zamachu. Link jest w opisie. YouTuber z kanału Gedanken zur Zeit, czyli mniej więcej przemyślenia w czasie, udał się 30 grudnia w miejsce zamachu. Rozpoczyna on swoje nagranie od tego, co nazywa miejscem pamięci numer 1. Zwraca uwagę, że w tym, jak i w pozostałych 7 miejscach pamięci nie ma żadnych zdjęć ofiar, poza zdjęciem polskiego kierowcy i czasem pary z Bliskiego Wschodu, z której kobieta miała być ofiarą zamachu. Ten pan przechodzi potem przez ulicę i przemierza ten sam odcinek, który jest widoczny na filmach nakręconych bezpośrednio po zamachu. Zwraca uwagę na to, jak wyraźne jest jego nagranie w porównaniu do tego rozmazanego filmu z dnia zamachu, nakręconego w formacie pionowym. Używa on Samsunga Edge, który określa jako zwykły telefon, który każdy tutaj ma. Zresztą porównajcie sami. Obydwa filmy nakręcone są przy takich samych warunkach oświetleniowych. Dalej przemierza on drogę, jaką jechała ciężarówka. W miejscu wyjazdu ciężarówki z deptaka przed błękitnym stoiskiem zwraca uwagę na słupki. Według niego słupki są osadzone głęboko w ziemi, a odstęp między nimi jest mniejszy niż 2 metry i nie ma możliwości, aby ciężarówka przejechała między nimi, nie potrącając przynajmniej jednego z nich. Mówi, że kolizja z takim słupkiem znacząco uszkodziłaby przód ciężarówki, jednak na tym zdjęciu widać, że nawet zderzak pozostał praktycznie nienaruszony. Poza tym na przodzie ciężarówki nie ma żadnych śladów krwi czy skrawków ubrań. W tym miejscu pokazuje on również, jak łatwo dla zamachowca byłoby jechać dalej prosto, gdyby chciał wyrządzić większą szkodę. Postrzega wyjechanie z deptaka w tym miejscu za bezsensowne. Z oficjalnych doniesień wiemy, że Polak podczas zamachu nie żył już od kilku godzin, więc nie było szarpaniny o kierownicę, aby udaremnić zamach. Dalej pokazuje on wszystkie 8 miejsc pamięci. Poza tym drugim, malutkim, praktycznie wszystkie uważa za ostentacyjne, mocno przesadzone i utworzone według tego samego schematu. Przede wszystkim nie ma w nich żadnych zdjęć ofiar poza polskim kierowcą i parą z Bliskiego Wschodu. Czasem widnieje jeszcze biała flaga z niebieską sześcioramienną gwiazdą. Twierdzi też, że w ciągu ostatnich dni, jak i podczas kręcenia tego filmu, nigdy nie widział ani jednej osoby, która składałaby znicze lub kwiaty w tych miejscach. To jest miejsce pamięci numer 1, numer 2, numer 3, numer 4, numer 5, numer 6, numer 7, I numer 8. Miejsca pamięci numer 7 i 8 są w miejscach, które z zamachem nie miały praktycznie nic wspólnego, ale są mocno uczęszczane przez turystów. Miejsce pamięci numer 8 znajduje się w miejscu, w którym zgromadzeni zostali dziennikarze i w którym policja i straż udzielały konferencji prasowych. Można stąd było idealnie robić zdjęcia ciężarówki na tle kościoła pamięci cesarza Wilhelma, czyli najbardziej charakterystycznej budowli Berlina Zachodniego. Za ciężarówką widnieje też wielki neon Berliner Morgenpost, aby nie było wątpliwości, skąd pochodzą zdjęcia. YouTuberka Klugschiterin, czyli Mądrala, bierze pod lupę artykuły prasowe o zamachu. Dostrzega ona, że praktycznie wszystkie mówią o nadejściu pierwszego zgłoszenia telefonicznego o godzinie 20:07. Znalazła jednak artykuł, który donosi, że pierwszy telefon był już o godzinie 20:04 i informował tylko o ciężkim wypadku samochodowym. Rzecznik berlińskiej Straży Pożarnej kilka dni później mówił, że pierwszy telefon rzeczywiście nadszedł o godzinie 20:04, jednak dopiero o 20:07 zadzwonił ktoś z, jak to określił, o wiele lepszą informacją. Dzwoniący mówił od razu o ciężarówce, która wjechała na jarmark Bożonarodzeniowy i że jest około 50 rannych. Rzecznik zauważa, że człowiek ten miał natychmiast dobry przegląd sytuacji. Jak się później okazało, rannych było dokładnie 49. YouTuberka zauważa również, że na nagraniu bezpośrednio po zamachu widać już nadjeżdżające samochody policyjne i dwóch ludzi w kamizelkach przy ciężarówce. Jednak odległość od komisariatu wynosi około 1,5 kilometra, a ruch o tej godzinie jest dosyć gęsty. W innym filmie załadowanym do sieci 9 stycznia pokazuje ona, że w internetowym archiwum berlińskiej policji nie ma żadnego wpisu dotyczącego akcji na jarmarku bożonarodzeniowym. Generalnie wszyscy youtuberzy zajmujący się zamachem są pewni, że wmanewrowanie ciężarówki o długości prawdopodobnie około 16 metrów na tak wąski deptak nie jest możliwe przy prędkości ponad 60 km na godzinę. Nawet ostrożny, powolny manewr byłby trudny, jeśli w ogóle możliwy do wykonania tak, aby nie uszkodzić żadnej budki. Ale ocencie to sami. Polska jest potentatem spedycyjnym, więc na pewno znajdą się ludzie, którzy potrafią to lepiej ocenić. Z prostych obliczeń w stylu Macierewicza odstęp od jednego do drugiego przejścia dla pieszych wynosi nieco ponad 120 metrów. Ciężarówka wjechała na jarmark na wysokości pierwszego przejścia, a wyjechała z jarmarku prawie dokładnie w połowie tego odcinka, czyli po około 60 metrach. Szerokość całego deptaka między kościołem a ulicą wynosi około 23 metry. Szerokość pasma budek razem z odstępami od kościoła czy od ulicy wynosi około 8 metrów. Pozostawia to miejsce na deptak na szerokość też około 8 metrów. Nie wiadomo też, dlaczego baldachim ze światełek po zamachu został zdemontowany, a później znowu zawieszony. Jednak najwyraźniej nieco wyżej. Na jednym nagraniu widać, że tylko jedno pasmo lampek od strony jezdni jest naderwane i wisi niżej niż inne. To pasowałoby do teorii, że ciężarówka wjechała tyłem. Kilku youtuberów zauważa też dziwną obecność żółtego autobusu. Jest on na miejscu zamachu od samego początku.
Już na filmie z rejestratora stoi on na światłach awaryjnych w tym samym miejscu, w którym stał do czasu odholowania polskiej ciężarówki następnego dnia. Jeden youtuber zauważa, że kiedy samochód z rejestratorem obok niego przejeżdża, autobus lekko się kiwa, jakby wysiadali z niego ludzie. Na zdjęciu z wysokości widać, że odpowiednio przy wyjściach z autobusu są przerwy w płocie. Można by z tego wysnuć teorię, że autobusem tym zostali dowiezieni aktorzy na miejsce zamachu, tak zwani crisis actors, nieodzowni przy wszystkich inscenizacjach zamachów. Nieco dziwne wydają się obydwa nagrania z miejsca zamachu. Widać na nich jedynie kilku ludzi biegających w panice pomiędzy swobodnie spacerującymi przechodniami i kilku rannych na ziemi, którym udzielana jest pomoc, podczas gdy inni jedzą swobodnie kiełbaski przy stolikach. I to w miejscu, gdzie przed momentem miał przejechać kilkudziesięciotonowy tir, zmiatając i miażdżąc tłum ludzi. Spacerujący ludzie wydają się w ogóle nie zwracać uwagi na ofiary zamachu. Kuriozalna jest również wypowiedź pewnego pana, która ukazała się m.in. w gazecie Der Tagesspiegel. Stał on wraz ze swoim partnerem i psem przy stoisku z grzańcem, kiedy usłyszał hałas. Jego partner wybiegł, aby pomóc, a on pozostał z psem. Kilka minut później partner jego wrócił zupełnie oszołomiony. Zdążył jedynie powiedzieć, że został uderzony, po czym upadł na ziemię. Co go uderzyło, nie zdążył wyznać. Teraz leży w szpitalu w śpiączce z ciężką raną głowy. YouTuberzy podkreślają, że wyjątkowo dziwnym jest to, że w samym centrum Berlina, pełnym banków i sklepów, nie było ani jednej kamery przemysłowej, która by to zdarzenie nagrała. Wystarczyłby przecież jeden film, aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Dotychczas pochowano jedynie polskiego kierowcę, jednego Włocha i panią z Bliskiego Wschodu. Reszta ofiar śmiertelnych nie jest znana do dziś i nie było żadnej relacji z pogrzebu. Jeśli się mylę, piszcie w komentarzach. Warto też zwrócić uwagę na to, jak odnośnie zamachu w Berlinie prowadzona jest polityka dezinformacji. Najpierw wzburzono Niemców informacją o polskiej ciężarówce mordującej Niemców, później okazało się, że był to zamach terrorystyczny dokonany przez jakiegoś Pakistańczyka. Na końcu zamachowcem okazał się Tunezyjczyk. Najpierw była mowa o tym, że polski kierowca walczył z terrorystą jeszcze podczas zamachu. Potem okazało się, że został zastrzelony kilka godzin wcześniej. Brak jakichkolwiek nagrań i skąpe informacje o ofiarach prowadzą dodatkowo do wielu spekulacji. Wygląda to na sztuczne tworzenie tematów, aby ludzie, kolokwialnie mówiąc, mieli o czym gadać. To tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj, a jeśli nie widziałeś jeszcze mojego pierwszego filmu o zamachu w Berlinie, to zapraszam. I dzięki wszystkim za pozytywne oceny i komentarze. Linki do wszystkich filmów są szczegółowo wymienione w opisie. Do zo.